Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem, w którym chciałem, w którym chciałem Wam zaprezentować taki drzewny A S M R. Popatrzcie, jak tutaj łatwo można sobie bez najmniejszego wysiłku odkrawać kawałeczek po kawałeczku i to nawet takie cieniutkie, że aż prawie przezroczyste. A jest to możliwe tylko i wyłącznie dzięki temu, że drewno to, a jest to jabłoń, zostało pozyskane jakiś hmm, miesiąc temu, nawet niecały pewno, więc jest świeżo ścięte, bo jeszcze jest totalnie mokre. No normalnie tutaj woda to z niego kapie, można ją wyciskać. To tak, gdyby ktoś z Was nie wiedział, czasami jak oglądacie te wszystkie filmy, gdzie tam ktoś rzeźbi i tak ojejku, jak mu to idzie, super, bez problemu i tak dalej, no to w wielu wypadkach jest to drewno mokre, które jeszcze nie wyschło i dzięki temu jest bardzo plastyczne i łatwe w obróbce. A jak to sobie trochę poleży i trochę przeschnie, stanie się prawie jak kamień. Mimo tego, że jest drewnem owocowym, to akurat jabłoń robi się dosyć twarda. Jest to oczywiście moja subiektywna opinia, każdy z Was może mieć inną, jeśli ktokolwiek coś tam działał z Was kiedykolwiek w jabłoni. Do zobaczenia w kolejnym materiale, moi drodzy. Trzymajcie się i wyczekujcie następnych filmów. Zostawcie po sobie jakąś subskrypcję, jakiegoś lajka i do usłyszenia.